Tato, zobacz, co dostałem ze sprawdzianu. O, szóstka? Jestem z ciebie dumny, synu. Trzymaj. O, naprawdę? Dziękuję. A ty co dostałeś? Naprawdę jedynka? Jak tak dalej pójdzie, to naprawdę nic nie osiągniesz w życiu. Cześć, tato. Co się stało, synu? Mam pytanie, czy mogę pożyczyć twój samochód, żeby dojechać na rozmowę o pracę? Przepraszam, synu, ale mój samochód się zepsuł i nie mam pieniędzy na naprawę jego. Chciałbym ci pomóc, ale nie mogę. No okej, wszystko w porządku. Chciałem to zrobić od jakiegoś czasu, a podsłuchałem waszą rozmowę i myślę, że to odpowiedni czas. Proszę. Nowe Audi? A i tato, tutaj jakieś drobne na naprawę samochodu. Proszę. Ho, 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 ho.